Zastanawiałeś się kiedyś, od ilu lat stoi tu nasz kościół? Ciekawe, kiedy go zbudowano i jaka jest jego historia. Tak naprawdę nigdy o niej nie słyszałem.
Myślę, że znam odpowiedź na to pytanie. Nasz kościół ma około 95 lat. Jego budowa trwała od 1923 do 1930 roku. Chociaż fundusze na to przedsięwzięcie zaczęto zbierać już w 1902. Podobno protektorem całego przedsięwzięcia został sam hrabia Zdzisław Tarnowski, który wspierał tę inicjatywę całym sercem i ufundował część materiałów na jego budowę. Nasz teren należał wtedy do diecezji przemyskiej, a nasza parafia została erygowana dopiero po wybudowaniu kościoła w 1924 roku. Obejmowała ona wtedy trzy wsie: Chmielów, Jadachy oraz Cygany.
Mieszkańcy gminy zaczęli się kłócić. Delegacja z Chmielowa poinformowała, że Jadachy zgłosiły odstąpienie od budowy wspólnego kościoła i chciała wiedzieć, czy hrabia utrzymuje w mocy swoje postanowienia pomocy i oddania ziemi. Ten zapewnił, że się nie wycofa, lecz zaznaczył, że należy plany zmienić na mniejszy kościół z powodu odpadnięcia tak dużej wsi. Dodatkowo wydał asygnatę na 10 tysięcy sztuk cegły z cegielni z Chmielowa, by tę zwozić już na miejsce budowy i pokazać gminie Jadachy, że budowa nastąpi mimo wszystko oraz żeby dać jej sposobność zreflektowania się. W odpowiedzi naczelnik gminy Jadachy Józef Jadach 25 kwietnia wysłał pismo, w którym tłumaczył, że gminy nie doszły do porozumienia, ponieważ Chmielów nie chce dać 25 morg gruntu na utrzymanie księdza, tak jak to było ustalone wcześniej. W zakończeniu napisał: Otóż okazuje się, że Chmielów kręci tylko podstępnie, ujaśnię pana hrabiego, przedstawiając, że Jadachy nie chcą przystać do budowy kościoła, więc teraz wyszła prawda na jaw.
Ja dobrze słyszałam, że nasza parafia powstała w 1924 roku. W takim razie co było wcześniej? Gdzie ludzie chodzili do kościoła na msze i nabożeństwa?
To proste, należeliśmy wtedy do parafii Miechocin, czyli większość mieszkańców Chmielowa chodziła do Miechocina w Tarnobrzegu jakieś 6-7 kilometrów drogą pieszo lub wozem, chociaż raczej to była rzadkość. Była to przeważnie jedna msza w niedzielę i święta.
Jejku, to musiało być naprawdę ciężkie, jak teraz sobie pomyślę, że mamy trzy msze święte i możliwość wybrania sobie dogodnej godziny. Czyli mamy naprawdę bardzo dobrze.
Tak, dokładnie. A wiesz, co jest ciekawe? Że nasza suma, czyli msza święta o 10:30, była odprawiana już od razu po wybudowaniu kościoła.
To niesamowite, ale chodzi mi po głowie jeszcze jedno pytanie. Skoro jest kościół prześwięte, to i musi być ksiądz. Kto był pierwszym księdzem naszej parafii?
Takiż też było. Pierwszym księdzem przydzielonym jeszcze tutaj podczas budowy naszego kościoła był ksiądz Stanisław Władyka. Pracował, nadzorował budowę i był przy organizowaniu się życia naszej nowo powstałej parafii. Nie wiem, czy wiecie, ale przy samej budowie kościoła brało udział wielu naszych parafian, którzy robili to za darmo ku chwale Boga.
To naprawdę wspaniałe, ale wydaje mi się, że trochę dawno. Coś mi mówi, że jeszcze przed II wojną światową.
Tak, ale na szczęście wiem, kto może nam o tym opowiedzieć. Chodźcie. Hej dziewczyny, macie chwilę?
Hejka, no pewnie, o co chodzi?
Właśnie rozmawiamy o naszym kościele i doszliśmy do wniosku, że powstał jeszcze przed II wojną światową.
Przed II wojną światową? A co było po jej wybuchu? Kościół nie ucierpiał podczas ataku?
Oj, to naprawdę dobre pytanie. Chodźcie, pokażę wam. Początek wojny dla Chmielowa był naprawdę tragiczny. Kojarzycie na pewno 2 i 3 września, kiedy zbombardowano naszą miejscowość. Spadło naprawdę wiele bomb, między innymi jedna właśnie tam. Zginęło wielu parafian i spalono wiele domów. Kościół również ucierpiał. Zostały zniszczone elementy zewnętrzne oraz wybite okna. Ale na szczęście z tego powodu możemy teraz oglądać piękne witraże w naszym kościele. Chodźmy je zobaczyć. Był jeszcze jeden incydent. W 1944 roku, kiedy to żołnierze rosyjscy ograbowali nasz kościół, rozbili tabernakulum, a w ornatach księży pochowali zmarłych żołnierzy.
Na szczęście od tamtego czasu wiele rzeczy wróciło na swoje miejsce. Opowiemy o nich w następnych odcinkach. Historia pełna podziwu, prawda? Chmielów jak zawsze daje radę.
W sumie strasznie mnie zaciekawiłaś tym wszystkim. Proszę, opowiedz coś jeszcze.
No dobra, to może tak. Wiecie, jak nazywał się teren, na którym wybudowano nasz kościół?
Teren pomiędzy szkołą a kuźnią, czyli prawdopodobnie miejsce, gdzie dzisiaj stoi plebania, nazywał się Pod Dzwonkiem.
To w sumie dość zabawne. Czyli księża mieszkają dzisiaj na terenie kuźni.
Tak, dodatkowo nasz kościół miał pomieścić około 800 wiernych. W tym czasie we wsi było 330 domów.
Czy wiecie, z czego jest zbudowany nasz kościół?
Z cegieł?
A wiecie, ile ich było?
200 tysięcy? 350 tysięcy.
500 tysięcy?
700 tysięcy?
Pudło, było ich około 900 tysięcy. Mogło być ich więcej, niestety rozkradziono.
Ale mam dla was jeszcze jedną ciekawostkę. Czy wiecie, że w murach naszego kościoła zostały zamurowane uroczysty dokument, kilka ówczesnych monet i jeden numer Głosu Ziemi Tarnobrzeskiej z 15 czerwca 1924 roku?
Czyli podsumowując, możemy powiedzieć, że te mury dosłownie zawierają całą historię naszej parafii.
Zapraszamy na kolejne odcinki z naszej serii KSM-owicze na tropie!
KSM-owicze na tropie!